O Jezu, jaki piękny poranek dzisiaj na naszej gospodarce. Siemanko widzowie, z tej strony Mega Farmer i witam was w kolejnym odcinku z Polska Wieś. Słuchajcie, dzisiaj ruszamy, w sumie nie ruszamy, tylko jedziemy zaraz do sąsiada po kosiarkę. On nam zaraz ją da i będziemy jechać kosić tam z tyłu już trawę. No i wiecie, tutaj już mamy w sumie 6 rano jest, możecie sobie sami... Kurde, czekajcie, bo znowu się coś stało. No. Jak widzicie, możemy sobie... Znaczy, zobaczycie. Tylko że teraz jest 6 września i czy to jest dobrze? Czy ja tam miałem wcześniej 5? Jestem taki ciekaw. Czas rzeczywisty. O, tak zrobimy. Nie, dobra, dwójeczkę ustawimy. Tu, o. Dobra. Zaraz słońce wstaje już powoli. Ja już się tu przebrał, zobaczcie. O, możecie sobie zobaczyć. Kalosze dzisiaj założyłem, bo to wiecie. Otworzymy zresztą tu jest kurnik, jeszcze ziarna mają. O, kurnik otworzony. Tu wariat. Tu przepięknie. Dzisiaj też, bo ja już o 5 wstałem, tylko o 6 zacząłem dla was nagrywać. Zresztą czekajcie, ja już wyciągam pieniądze, żeby wlać sobie tutaj na konto. Oj, znowu przyczepkę podłączyłem. Czekajcie, bo ja przyczepkę podłączyłem. O, bo ja jechałem z mlekiem tu, bo mleko miałem już. Rano o 5 trochę było i z jajkami do tego, na targ, bo tu rano jest targ dzisiaj był, to musiałem sobie wykorzystać. O, dobra, bierem i idę. Dobra, mam już to. Mamy na koncie już 1200, 1520. Za 20 zł sprzedałem 10 jajek, to już było 10 i za mleko tam były tam dwie takie te kańki były. To sprzedałem za 5 zł. Ale jakoś się sprzedało, nie? Tu wiadro już schowałem, psowi trzeba dać jeść, bo on zżarł, to trzeba mu dać. No i lecimy z czym? No na razie porządek na gospodarce musimy zrobić, więc lecimy odstawić to. O. I zaraz będziemy jechać do sąsiada. Tu wbijamy. Tutaj trzeba otworzyć tylko ładnie. O.
I trzeba wycofać. Czekajcie, bo tu ciągnik stoi, kurczę. Nie zauważyłem ciągnika, ale wycofam spokojnie. Czekajcie, bo tu ten ciągnik stoi, trzeba go zabrać stąd. Okej, i wycofujemy. Ciągnik jeszcze do tyłu przestawimy. O. Zaraz jeszcze gasimy, bo on tu podjedzie do przodu. Okej. Do tyłu podjechać. Dobra. Możemy opuścić sobie. Zresztą tego ciągnika zgasimy Ursusa, bo o, jego zgasimy z powodu tego, że on tu może sobie stać. A to jeszcze trzeba ten odpiąć. Czekaj. W dół damy, dało się w dół, działa. Nie działa. Nie działa. Nie działa. Czekajcie, bo nie działa. O, teraz. Nie? Kurde. O, jest. Wajchla się zacina już, kurde, bo to wiecie. O, czemu on się podniósł z powrotem? Ja nie. Stara wajchla, kurde. Puszczaj się w dół. Ej, czekajcie, bo tu jest opuszczone. A jak pójdę z tyłu... A nie, dobra, teraz jest git. O. O, odczepiamy. Naokoło z powrotem i dobra. Wyjeżdżamy teraz do przodu i zaraz jedziemy po kosiarkę sąsiada. Fajnie zarobiłem pieniądze, bo to z gospodarki wszystko swojskie. Pojechałem szybko polonezem rano. Dopiero się targi zresztą zaczynają. Dopiero się w sumie zaczynają. Ja o 6 byłem tu, wiecie, w sumie o, wiecie, tam się zaczyna to wcześnie, bo to przed 6 już i tak do 9, bo tam później ma padać dzisiaj też coś zapowiadali i oni dzisiaj, bo ten, ja bym tam stał dłużej pewnie, ale już musiałem wracać. Zresztą sprzedałem wszystko tam, bo tam, wiecie, ci co się rozkładali, to ode mnie kupili i ja sobie ten już pojechał. Oni zostali, bo oni dopiero się rozkładają. Dobra, idziemy zamknąć tylko bramę tu, bo zaraz ja wyjeżdżam, to żeby zaraz nie było. Wypożyczymy jeszcze od sąsiada prasę, ale to już zaraz pojedziemy.
Dobra, słuchajcie, już trochę czasu minęło. Tak nie chciałem też, wiecie, wam zanudzać tutaj, bo ja tu tylko nic zresztą nie robiłem. Poszedłem sobie obiad tam zrobię i bić, śniadanie zresztą, obiad już też zrobiłem, usiadłem sobie na ławkę i jest już za 28, więc w sumie mogę jechać. Już tam sąsiad już dzwonił, żebym przyjechał tam pod odbiór. Dobra, więc pojedziemy sobie tutaj. Tak, jestem obok w sumie. Ale lepiej zamknąć, bo ogłoszenie dałem na internecie, że jajka do sprzedaży i mleko codziennie rano. No i wiecie, musi jakoś być, że mnie nie ma, nie? Że w pole pojechał czy coś. Dobra, trochę się zapomniałem chyba. Trochę się pogubiłem w przyciskach i zatrzymałem i jeszcze raz scenę nagrywam. Sąsiad ten, tutaj, no wiecie, podczepimy sobie, zabierzemy i zaraz jeszcze zapłacimy tam 500, 700, 650 się umówiłem z sąsiadem, to zaraz mu dam. Tak, ale odnowił to, zobaczcie to, jak nówka wygląda. Dobra, mówił, żeby to wrzucić do skrzynki tu, bo ja mam numer ten, ja mam ósemkę, on ma siódemkę, tam jeszcze ktoś dalej inny ma, to zaraz wrzucimy do skrzynki. Dobra, możemy otworzyć bramę. Dobra, niech będzie otwarta. Niech wiedzą, że jestem w domu. Okej, czekajcie, bo nie mogę teraz biegu wbić, kurde, dobra. Jadę szybko. Zgasiłem ciąg. Mogłem tam jechać w sumie tyłem, ale... Lecimy. Dzisiaj krótszy, bo tamten odcinek dostaliście bardzo długi. Albo będzie po prostu druga część zaraz, bo to ja nie mam zbytnio czasu też, a już trochę nagrałem w zapasie, to wiecie. Dobra, opuszczamy. Dobra. I czemu to nie działa? O to chodzi, kurde. O. Tak powinno działać. Tak, działa. Działa. Dobra, jedziemy, patrzcie to.
Dobra, myślę, że będzie z tego druga część. Będzie, bo tutaj jest co robić, więc z tego będzie druga część. Więc dzięki za oglądanie pierwszej części i widzimy się w drugiej części. Siemano. Cześć.